Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej, krótkiej konferencji prasowej dotyczącej uchwały, którą złożył pan przewodniczący Andrzej Robacki do Biura Rady. Jest to uchwała dotycząca zapewnienia Radzie Miejskiej obsługi prawnej. Czytań w tej uchwale paragraf pierwszy mówi o zobowiązaniu burmistrza miasta Gostynina do zapewnienia Radzie Miejskiej należytej obsługi prawnej poprzez zawarcie z radcą prawnym umowy. Paragraf drugi, że radca prawny, z którym zostanie zawarta umowa, o której mowa w paragrafie pierwszym, będzie wykonywał obsługę prawną Rady Miejskiej w siódmej kadencji Rady Miejskiej. I paragraf trzeci, koszt obsługi prawnej zostanie pokryty ze środków zapisanych w budżecie miasta Gostynina w rozdziale siedemdziesiąt pięć zero dwadzieścia dwa. Do tego projektu uchwały zostało również yy, dopięte uzasadnienie. Uzasadnienie, które w mojej ocenie budzi wiele kontrowersji tak naprawdę i wiele sprzeczności. Yy, może pokrótce przeczytam to uzasadnienie. Yy, do przewodniczącego Rady Miejskiej należy prawo i obowiązek zapewnienia Radzie zaufanej obsługi prawnej. Zatrudniany przez Urząd Miejski radca prawny świadczy, jak wspomniano powyżej, pracę wyłącznie na rzecz i, i w interesie tegoż urzędu, nie zaś Rady. Czytamy dalej. Za niezbędne konieczne należy zatem uznać opiniowanie przez niezależnego radcę prawnego nie tylko wszystkich projektów uchwał poddawanych pod rozwagę Rady Gminy, ale także przede wszystkim konsultowanie z nim projektów istotniejszych pism i czynności przez Radę, czy, czy też udzielanie pomocy w pracach poszczególnych komisji działających w ramach Rady. Radca prawny zatrudniony przez organy wykonawcze proponowany do obsługi Rady Miejskiej to co najmniej dalece niezręczna i nader niepożądana sytuacja. Obsługa prawna dwóch różnych i niezależnych od siebie organów jednostki samorządu terytorialnego, mających odmienne zadania i kompetencje, nie może być realizowana przez tego samego radcę prawnego. No i dużą taką moją uwagę skupił również ostatni, osta-, y, ostatnie zdanie tego uzasadnienia. W związku z powyższym zaleca się, aby w wyborze radcy prawnego wyłonionego do obsługi Rady Miejskiej uczestniczyła komisja, w której skład wejdą radni Rady Miejskiej w Gostyninie. Y, za chwilę się odniosę do tego projektu uchwały.
Jak wspomniałem, ten projekt uchwały trafił do biura, do biura Rady, następnie trafił do zespołu radców prawnych, gdzie tak naprawdę ten projekt uchwały nie dostał akceptacji ze strony prawników zatrudnionych w Urzędzie Miasta. Na to wszystko pan burmistrz, yy, przepraszam, pan przewodniczący Andrzej Robacki zwrócił się do mnie na piśmie. Podległy panu zespół prawników odmówił Radzie sygnowania projektu uchwały w sprawie organizacji pracy Rady. Uprzejmie proszę o nakazanie zespołowi sygnowania projektu. Proszę Państwa, oczywiście nie mogłem tego zrobić, nie mogłem nakazać prawnikom, żeby ten, żeby ten projekt uchwały otrzymał akceptację ze strony prawników z różnych powodów. Między innymi z tego względu, że prawnicy, którzy są zatrudnieni w Urzędzie Miasta, świadczą usługi na zasadzie umowy zlecenia. O, prawnicy, którzy są zatrudnieni tak naprawdę przy urzędzie, nie są pracownikami Urzędu Miasta. Ja w takich sytuacjach nie mogę zmusić nikogo, nie mogę wydawać poleceń do właśnie do, do spełniania w tym momencie żądań pana, pana przewodniczącego. Została wydana opinia prawna dotycząca właśnie projektu uchwały przez naszych prawników. Ta opinia prawna, z tego co wiem, trafiła również do yy, państwa radnych. Opinia mówi jasno, że burmistrz kieruje bieżącymi sprawami gminy oraz reprezentuje ją na zewnątrz. Narzucenie burmistrzowi przez Radę konieczności zawarcia konkretnej umowy stanowi wejście w jego wyłączne kompetencje. I tak, i tak, proszę Państwa, takie jest moje, moje zdanie, że próba wprowadzenia uchwały przez pana przewodniczącego jest niczym innym jak wejście w nie swoje kompetencje. Proszę Państwa, w Urzędzie Miasta w tym momencie zatrudnionych jest czterech prawników, yy, tak naprawdę na trzech etatach. Ta obsługa prawna, która w tym momencie yy, jest w, w naszym urzędzie, w zupełności wystarcza na realizowanie swoich zadań. Będąc radnym w poprzedniej kadencji, nigdy nie spotkałem się ze strony, żeby pan przewodniczący, ówczesny radny, pan Andrzej Robacki, zgłaszał wniosek o zatrudnienie niezależnego prawnika na rzecz pracy Rady. Wydaje mi się, że ten projekt jest Niepotrzebny i jak już wspomniałem, jest próbą niestety, ale wejścia w nie swoje kompetencje, nie wiem, może przejęciu moich kompetencji. Na to ja oczywiście zgody wyrazić nie mogę. Co zrobi Rada Miejska w dniu jutrzejszym, bo w dniu jutrzejszym mamy sesję, zobaczymy. Wiem, że jest zapisany w porządku jutrzejszej sesji ten punkt, żeby ta, ta uchwała ma być podejmowana przez prawników. Korzystając jeszcze z okazji, chciałbym wrócić do konferencji pana Andrzeja Robackiego oraz radnych Inicjatywy dla Gostynina, w której to pan Andrzej Robacki niestety, ale nie podaje prawdy. Mi za, zarzuca, że wprowadzam opinię publiczną w błąd. Pan Andrzej zarzuca burmistrzowi mojej osobie, że miasto nie wyznaczyło pełnomocnika w postępowaniu dotyczącego term gostynińskich. Miasto takiego pełnomocnika wyznaczyło. Jest to jeden z naszych prawników, który tak naprawdę, no, który zgłosił, zgłosił jak gdyby miasto, miasto zgłosiło swój udział w sprawie w charakterze pełnomocnika pokrzywdzonego gminy. W związku z tym miasto ma wgląd również w całe postępowanie, które się odbywa w prokuraturze okręgowej w Płocku. To, co powiedział pan Andrzej Robacki, nie jest prawdą. Przypomnę, miasto ma wyznaczonego pełnomocnika do reprezentowania naszego urzędu. To tyle z mojej strony. Czy macie Państwo jakieś pytania?
No ja mam pytanie. Czy y, ten prawnik, z którym pan nie podpisał umowy w kwietniu, czy to jest prawda, że był rekomendowany przez przewodniczącego Andrzeja Robackiego?
Tak, tak. Pan Franciszek Pawlak, prawnik, który, któremu wygasła umowa podpisana na trzy miesiące, był rekomendowany przez pana Andrzeja Robackiego. Tak naprawdę no, pan Andrzej Robacki przyszedł do mnie z tą prośbą, żeby pana Pawlaka zatrudnić na, tutaj na terenie naszego urzędu.
Teraz mowa jest o nowym prawniku. Czy mamy jakąś wiadomość, czy to właśnie chodzi o tą samą osobę? Czy pan się orientuje, czy pan burmistrz ma takie wiadomości?
To znaczy, ja powiem tak, no pan,
Czy pan Andrzej Robacki chce zatrudnić z, z powrotem tego samego prawnika?
nie wiem, nie ma podanego nikogo z imienia i nazwiska, no jest wniosek o zatrudnienie tak naprawdę niezależnego, ja tak to rozumiem, prawnika tylko i wyłącznie do obsługi Rady Miejskiej. Z panem Pawlakiem wygasła umowa. Na, te, na to miejsce zatrudniłem na zasadzie umowy zlecenia młodego prawnika z Gostynina, który ma bogate doświadczenie, jeżeli chodzi o pracę w samorządzie. Wydaje mi się, że na tym Rada Miasta może bardzo dużo zyskać.
Jeżeli jest...
To jeszcze ja mam jedno pytanie. Czy prawdą jest, że ten prawnik, z którym pan nie podpisał umowy, miał powiązania z S B?
Na stronie Instytutu Pamięci Narodowej w katalogu widnieje nazwisko pana Pawlaka. Jest to prawda.
Czy pan Pawlak już wcześniej był pracownikiem Urzędu Miasta i współpracował na przykład z którymś z burmistrzów poprzednich?
Yy, tak, tak. Pracował w poprzednich latach, ale dokładnie panu nie powiem, które to były lata, ale w przeszłości, zdaje się, że w, chyba w latach dziewięćdziesiątych był tutaj, świadczył, świadczył, świadczył pracę.